Dzisiejszym gościem Dumy Stolicy jest Andrzej Krajewski, człowiek, który wrócił po dłuższym czasie spędzonym w Narni. Andrzeju, zagrałeś w dwóch ostatnich spotkaniach, które pod wodzą trenera Dziewickiego, trenera Dźwigały. Opowiedz nam o tym, co było przed tym i dlaczego nie znajdowałeś szans u trenera Szczechowicza.
Znaczy ja myślę, że to nie jest pytanie do mnie. No widocznie trener Szczechowicz nie widział mnie w pierwszym składzie. No i tyle, no. Graliśmy tak jak graliśmy, wyniki były jakie były, ale wszystko kiedyś się kończy. Przyszedł trener Dźwigała, który jakby dostrzegł moje walory wszystkie i zalety. Skoczyłem na dwa mecze do składu i chyba nie wyglądało to źle, moim zdaniem.
Jeszcze za czasów trenera Dziewickiego krążyła opinia, że bok obrony to twoja pozycja, którą wywalczyłeś i na której jesteś murowanym kandydatem do tej gry. Jak sądzisz, uda ci się na wiosnę utrzymać to, co zbudowałeś w ciągu tych dwóch meczów? Bo jakby nie patrzeć, kibice docenili to i twierdzą, że byłeś jednym z wyróżniających się graczy podczas tych dwóch ostatnich spotkań.
No to bardzo miłe, co pan mówi. Trener Libich to jest trener, który przesunął mnie na tą pozycję kilka lat temu i ja się na tej pozycji czuję bardzo dobrze i nie wyobrażam sobie żadnej innej pozycji dla mnie. No, trener Dziewicki mnie tam zawsze ustawiał. Czuję się tam świetnie i liczę na to, że na wiosnę to będzie moja optymalna pozycja.
Wspomniałeś o trenerze Libichu. Może pochwalisz się nam, jak wyglądała do tej pory twoja przygoda w Polonii, kiedy się zaczęła, jakieś ciekawe anegdotki może?
Moja przygoda z Polonią zaczęła się 12 lat temu, kiedy jako młody dzieciak mój tata zaprosił mnie na treningi, znalazł jakieś ogłoszenie w gazecie, no i ja z wielką chęcią przyszedłem tutaj na treningi. No i ta przygoda trwa, jak widać, do dzisiaj. To jest mój klub i nie wyobrażam sobie na dzień dzisiejszy być gdzie indziej.
Mhm. Jakie były twoje dotychczasowe sukcesy, jeśli chodzi o piłkę juniorską?
Ja uważam, że moim największym sukcesem jest zagranie kilkunastu minut w Ekstraklasie za trenera Piotra Stokowca. Wziął mnie na ostatni mecz do Szczecina i to jest jakby mój największy sukces. No, byłem też na obozie z pierwszą drużyną za tego samego trenera. Mieliśmy wiele sukcesów, jeśli chodzi o Polonię 9-5, zespół juniorów z trenerem Libichem. Byliśmy wielokrotnymi niestety wicemistrzami Mazowsza. Biliśmy się do końca o najwyższe cele i myślę, że szczęścia zabrakło nam w ostatnim sezonie do awansu do Mistrzostw Polski.
Wspomniałeś o swoim epizodzie w Ekstraklasie. Jak sądzisz, jak szybko będziesz w stanie jeszcze zagrać w Ekstraklasie?
Ja uważam, że potrzeba do tego dużo szczęścia, bardzo dużo pracy. I uważam, że jeżeli będę sumiennie pracował i grał, No to jest szansa, to jest mój cel. Ekstraklasa to jest po prostu cel, nie marzenie. Marzenie też.
Swoją przyszłość wiążesz z Polonią, czy nie wykluczasz ewentualnych przenosin gdzie indziej?
Na dzień dzisiejszy wiążę przyszłość z Polonią, jestem zawodnikiem Polonii, czuję się tutaj jak w domu. Natomiast jeżeli będzie możliwość grać jak najwyżej, myślimy tutaj o Ekstraklasie, no to myślę, że każdy zrozumie to, że będę skierował swoje kroki w tę stronę.
Jesteś dość niskiego wzrostu, jak na obrońcę. Też boczni obrońcy zdarzają się też z taką posturą. Masz jakieś szczególne wzorce, jeśli chodzi o to może Filip Lahm, czy są inni piłkarze?
Moim idolem jest Dani Alves z Barcelony, on też nie jest za wysoki i widocznie nie jest to niezbędne, żeby dobrze grać na tej pozycji, wyróżniać się w meczach.
Jeśli chodzi o piłkę seniorską, tak jak wspomniałeś, zacząłeś od Ekstraklasy, czyli z wysokiego C. Jeśli chodzi, epizod, tak, ale jeśli chodzi o ten sezon trzecioligowy, bo to już jesteś takim ligowcem pełną parą mimo tych trzech spotkań, jak są, czterech?
Epizod. 4.
Czterech?
Dwa pierwsze, dwa ostatnie.
Dwa pierwsze, dwa ostatnie, oj, to moja kulpa. Jak oceniasz trzecią ligę polską w tej chwili, czwarty poziom?
No nie jest to na pewno najwyższy poziom z obecnych, z jakimi miałem przyjemność grać. Natomiast Polonia Warszawa, nasz zespół tutaj stanowi wyjątek, jeśli chodzi o poziom indywidualny zawodników. Każdy z zawodników, którzy są tutaj z nami w drużynie, prezentuje na pewno poziom nieadekwatny do ligi, w jakiej się znajdujemy. To jest moje zdanie takie.
To skoro tak, co nie zagrało i dlaczego jesteśmy tak nisko?
Jest wiele czynników miało wpływ na to, że jesteśmy na takim miejscu w tabeli, natomiast ja uważam, że wiosna będzie czasem, kiedy będziemy szli systematycznie w górę i na pewno kibice to zauważą, nie tylko jeśli chodzi o wyniki, ale też o efekty wizualne.
Macie już jakiś plan, o co będziecie chcieli walczyć na wiosnę, bo już raczej awans jest chyba już poza nami, ale czy postawiliście sobie jakiś cel po prostu na wiosnę?
Nasz cel na wiosnę jest prosty: wygrywać w każdym meczu, dominować naszych rywali i po prostu pokazać, kto jest lepszą drużyną. W każdym meczu walczymy o 3 punkty i na którym miejscu skończymy tą ligę, to będziemy wiedzieć na samym końcu.
Z racji tego, że zawsze dajemy zawodnikom chwilę dla siebie na koniec, możesz teraz wykazać się i pozdrowić kogo chcesz.
Tak, pozdrawiam serdecznie moich dwóch przyjaciół z drużyny, największych piłkarzy, jakich znam, Grzegorza Rukowicza i Olka Tomaszewskiego i wszystkich kibiców Polonii.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki wielkie.